Cebulkę kroimy w drobną kosteczkę. Papryczki jalapeno lub serrano pozbawiamy gniazd nasiennych. Następnie także drobno siekamy. Rozkrawamy zieloną paprykę. Usuwamy nasiona i białe błony, po czym kroimy w kostkę. Mięsiste, dojrzałe pomidory kroimy w średnią kostkę. Siekamy kolendrę. Na koniec łączymy wszystkie składniki, czyli do pomidorków dodajemy ostre papryczki, cebulkę, zieloną paprykę, kolendrę. Doprawiamy zmielonym kminem oraz wedle uznania solą. Wszystko dokładnie ze sobą łączymy. I gotowe! Smacznego!